To mówi funkcjonariusz pracujący. W ogóle jeżeli chodzi o atmosferę, o atmosferę pracy, to pozostawia tam wiele ogólnie do życzenia, bo niektórzy funkcjonariusze potrafią się w stosunku do swoich koleżanek nauczyć, że na przykład, poczekaj, ja tobie tutaj zacytuję, bo sobie tak ładnie, ładnie to wypisałem, że z niektórymi paniami tam to trzeba krótko, że trzeba taką czy inną dojeżdżać, trzeba ją pierdolić porządnie, niech się w końcu nauczy, że ma spierdalać mamuś.
No ale co, rozumiem, że to funkcjonariusz do funkcjonariuszki, czy funkcjonariusz do tam lekarki?
Tak, no funkcjon- funkcjonariusze do na przykład tam pań do, do jak to się mówi, yy, cywilów typu właśnie tam pracujących w ambulatorium, tak to, tak to rozumiem.
Aha, czyli jakaś pielęgniarka, która pracuje w ambulatorium, tak?
No na przykład, i że trzeba, niech się nauczy, że ma tam spierdalać z mamusią, yy, prawda?
Która jest akurat odpowiedzialna.
Czy inna na przykład osoba, że ta i ta gościuwa, ta i ta pani jest, yy, trzeba ją unikać, bo ona jest upośledzona psychicznie, a szkoda, że jej tramwaj nie przejechał. A odnośnie o na przykład odno, odnośnie byłej pani kierownik, to, że tu już to nie wróci, że zostanie dyscyplinarnie zwolniona, że się leczyła psychiatrycznie.
Mhm.
Yy, ogólnie ktoś tam stwierdził, że ma bliska, mieszkanie blisko niej, jakby miał broń, to by strzelał jej do okien. I to mówi funkcjonariusz pracujący. Do tego, tej całej sytuacji, to jest niezły hit, e, że o tej sytuacji byłej pani właśnie kierownik ambulatorium rozmawia się z, z osadzonymi. Osadzoni, z tego co się orientuję, bardzo dobrze zdają sobie sprawę, jak tam sprawa wygląda. No, czy o takich rzeczach wewnętrznych tam akurat aresztu śledczego powinno się rozmawiać z osadzonymi? Nie sądzę, a jednak oni są bardzo dobrze, a jednak są bardzo dobrze zorientowani co do tej, co do tej sytuacji, więc grubo.